Witam was serdecznie w nowym filmiku na kanale The Crazy Pyro Team. W dzisiejszym materiale lecimy sobie z strzelaniem. Jeden dzień do Sylwestra, dzisiaj jest trzydziestego grudnia, nie inaczej. Naprawdę jest mega klimatycznie, mega zimno. Jest, yy, kurde, z minus dwa stopnie chyba temperaturowo, ale wydaje się, jakby było dużo zimniej, bo wieje naprawdę lodowaty wiatr. Czekajcie, damy może low luxa, żebyście coś więcej widzieli. O, proszę bardzo, teraz trochę więcej widać, jak jest warunek, jak jest dużo śniegu tak naprawdę, jak w tych latach na Sylwestra. No i bardziej jest to spotkanie z ziomkami, strzelanie będzie naprawdę mikro, bo tu jest tak na obrzeżach miasta. Tu domów nie ma za bardzo, ale wiadomo, żeby się nikt nie wkurzał, no to nic grubego takiego nie będziemy odpalać. Yy... Jest też nagrywany teraz vlog, taki przedsylwestrowy w sumie, ale dosyć słaba lipa już jest w sklepach, duże braki w produktach. Dobrze, jak byłem w Limanowej, sobie kupiłem parę rzeczy, więc biedny całkowicie nie wracam, plus dostałem mandat sto złotych za stawanie na parkingu, więc no trochę lipa. No ale też dzisiaj to bardziej idę się spotkać z ziomkami od fajerwerków, od pirotechniki, z którymi będziemy jutro strzelali. No i coś pogadać, poplanować na jutro, a strzelanie to będzie po prostu taki miły dodatek. Kurde, ja mam tenisówki praktycznie tylko, a tu jest dużo śniegu na tej ścieżce. Dobra, idę do ziomków i będę włączał nagrywanie, jak już będę razem z nimi. Będziemy coś odpalać. Dosyć tego pitolenia. Na kamerze widzę więcej niż na żywo, ale jaja. <laughs> W sumie ciekawe. Nawet latarki nie wziąłem, ale przez to, że jest śnieg, jest na tyle jasno, że będzie się dało normalnie odpalać bez latarki. Nawet nie było tak w sumie słychać jakoś bardzo głośno.
A to nie, to co rzuciłem, to była yy, killer. Rzucałem wcześniej.
A. Ja mam rakietkę od Funkę klasycznie. Mam taką pa rakietkę od S R P, a nie.
A to ten.
To jest Diabolo, no ja wziąłem dosłownie ciche rzeczy same w sumie.
A nie, tu nie wejdzie, kurde.
Co?
Do tego. Nie, bo myślałem, że tu wejdzie. O, będziemy mieć singla.
Czekaj.
To do singla możesz.
Ja odpalę teraz Diabolo. Chociaż mam zapalarkę?
Trzymaj.
Czekaj, powinienem mieć.
Zapalniczkę?
Mam, mam. To jest potężny efekt tysiąca pszczółek.
Co to jest?
Diabolo.
Co? Jakie?
<laughs> Potężny efekt. Tutaj Mateusz ma coś ciekawego. Yy, jakiś retro po prostu wspominka, można powiedzieć. A, to kurde, nie wiem, czy to sens w dzień odpalać. To jest ze spadochronem.
Tak?
To jest single ze spadochronem, no. To normalnie jak to strzelisz, to później ci będzie na spadochronie taki albo żołnierzyk, albo po prostu taki, taki obciążnik spadał, no.
Co ty gadasz? A to jutro zostawimy.
Tak, to jest parasiucik, to jutro już lepiej to odpalić.
A tu mam ten, fontaninkę.
Bez kitu. Ale retro, zarąbista rzecz. Jeszcze jakieś niedawno, jak tak parę lat temu były takie spadochronowe rakiety, nie?
No.
Ale singli spadochronowych to bardzo dawno temu nie widziałem. Co to za importer? Acme Fireworks. Ja pierniczę, co to jest?
Jakaś fontaninka pewnie.
Zobaczymy, co to zrobi. Także jeden dzień do Sylwestra i w retro klimacie normalnie.
Patrz go teraz.
Ale jaja.
To odpal go.
Bo ty od kogoś po prostu gdzieś tam z jakiegoś forum czegoś kupiłeś, nie? Taką paczkę retro.
No.
Pali czy nie pali?
Wyłączę latarę.
Na sklepie to kupiłem jakiś retro box.
A retro box jakiś. Kiedyś były takie fontanny mini cucko, co one miały też pisk. Mam ich jeszcze parę. Ale wieje. Wow. No. Przynajmniej długi był w sumie, ale jak na takiego dużego to ten.
No bo tak, no to nie brałem za wasz efektowy i no te fireballe mam, nie?
No. Ja mam te rakietki.
Teraz tego.
Lecimy z single shotem cracklingowym. Mine Salute od Klasyka. Elegancko. Co? Coś spadło?
No jakiś niedopałek.
Ciekawe w sumie. Ale fontanienka idealna do grzania rąk na tym mrozie, nie?
No.
Dobra.
To nie wleciało?
Yy, rakietka z ułamanym kijkiem niestety. No pewnie nie poleci w górę, ale one na szczęście nie są jakieś mocne, więc odpalamy. Liczmy, że przynajmniej nie poleci w nas. No. W sumie to na szczęście poleciała. Karabineczek. Dawno żadnego karabinku nie odpalałem. Ale piszczak. <laughs> O, z tego możemy karabinek zrobić.
To chciałem odpalić wcześniej.
Co to jest?
Tiger Thundery czterostrzałowe.
Uuu.
Też w sumie retro, retro rzecz, ale tu, tu jest dopiero retro kartonik, kurde.
No jest tu parę takich staroci.
Czekaj. Aż wezmę i zrobię urywek na miniaturkę z tego wszystkiego, bo są tak fajne rzeczy, które tak fajnie wyglądają, <laughs> że po prostu aż żal by mi było nie skorzystać.
Patrzę, gdzie jest ten. O, to.
Dobra, karabinek z praktycznie całej paczki Tiger Thunderów, także odpalamy. No, wszystkie się zajarały. Większość pewnie nie wypaliła, jak zwykle z tymi petardami. A jednego pojedynczo odpalimy i zobaczymy, czy strzeli cztery razy. No kurde, jak pojedyncze się odpala, to prawie zawsze wypalają wszystkie strzały. Oj. <laughs> Sorry. No nie, nie, nie da się ich przewidzieć.
Ja się wystraszyłem.
Ja już powiem ci, że mam P T S D od nich. Już tyle razy mi tak będę rzucał dalej. Już tyle razy mi tak wybuchły przy twarzy, czy gdzieś przy tym, że już nie zwracam na nie uwagi. No. <laughs> Więc ta.
Dobrze, że nożyk wziąłem.
Wariaty.
Bo otwieranie tych paczek niektórych to...
No. Dobra. Kurde, prawie wszystkie odpalają wszystkie.
Zobaczymy, co za gratisik był.
No, to są te nowe, nie?
Nie patrzyłem jeszcze.
Ta. Te cztery albo? Dawaj, odpalaj, zobaczymy. No ta. osiem gram neku.
Ale ląty to takie króciutkie.
A jakie wyrzutnie to bierzecie?
To mają... No na dzienne to pewnie jakoś dużo wyrzutni nie biorę, nie? Chociaż jak... A, zobaczę. Ja akurat kostek mam dużo.
Do śniegu mi wleciał.
O nie. Odpalić?
Na.
Ale krótki ląd. Nie, czekaj, nie odpalił się.
Aha.
Gaz.
No. Może lepiej będzie położyć na ziemi go w sumie i odpalić.
Ta. No ja dzisiaj nie pójdę, bo spadam.
Dobra, teraz odpalimy F P trzy, może odpali się druga F P trzy. Ja tych nie lubię strasznie z krótkim lądem, bo...
Nie wiem, do śniegu wpadł. Jest mocno.
Nie, ale musi popsuć to po prostu, muszę to zepsuć. No, i później tam się to tym razem pani się to
Uważajcie!
O!
O.
to drugą stronę.
Jezu, że...
No.
Chyba będę musiał obskoczyć do...
O, no.
Bum bum.
To było coś mocnego. <laughs> Co to było?
Bum bum.
A. Kurde, to nie wiem, ten śnieg tak zabija dźwięk?
No.
Ja myślałem, że to coś, wiesz, że, że to było coś dobrego, ale trochę ten...
A tłumi strasznie.
No. Albo daleko też było po prostu ten bum bum. A one są mocne.
Dobra. Rakietki od Funka odpalamy.
A, tu masz jeszcze jedno, dobra.
Co to?
Rakietka.
A, Whistling Moon Traveler.
To jest craftingowe chyba. Nie?
Różne. <laughs> Jaki? Rakieta, ziemia, powietrze normalnie. A tu...
I do Auchanu idziesz, tak?
Co?
Auchanu idziesz później.
No. Chyba, chyba, że wam to zostawię i teraz zeskoczę i przyniosę od razu Fireball dwa. Jak będziemy się zwijać, to po drodze odpalimy.
Czekaj.
No, trzymaj.
O, o. On chyba nie wybucha nawet.
Ja wam to zostawię, wam się bawcie.
O co chodzi, że one nie wylatują?
Do, wiesz co tu jest?
Bo trochę mnie dzisiaj czas goni. Wstałem później niż planowałem.
Los, los.
<laughs> I się wszystko przesunęło.
O, z tego ja sobie odpalę te rakietki.
Aha.
Normalnie latały.
Poleci tutaj jakiś bączek i rakietka, tylko gdzieś przysiąłem zapalniczkę, bo wiatr po prostu tutaj...
A jakieś takie małe paniki czy większe jakieś?
Takie większe, takie jak Mateusz ma.
O, ja sobie właśnie taki sam chcę kupić, jak będzie. To jest ten teges. Bo są wygodne.
A, a tu akcja nie ma? Akcja nie ma, nie?
Ale zasuwał. O, nawet niezły ten bączek.
A tu akcja nie ma, nie?
W Actionie?
Action.
Ja nie słyszałem w sumie. Nie, przynajmniej nie widziałem.
Bo akcja to było osiem złotych, nie?
W Mercury Market tutaj bardzo, bardzo blisko macie też palniki. Też są podobne jak w Auchan i za podobną cenę.
Zajebiste.
No dobre są te bomby. To są od Zoom Boomy czy jakoś tak? Uuu, ale wieje. Wezmę jedną rakietkę i puścimy po ziemi.
Spoko, wiertek, ja do tego jeszcze mam wciąż.
<laughs> Kupiłeś kiedyś taką wielką paczkę, nie?
No, to z
Na pułkownika,
No.
zeszłego roku jeszcze.
na Władysława jest akcja, na Piłsudskiego i do, na Dojazdowej.
O, i tak wybuchła w powietrzu, ale ja.
Akcja jest na, na, na pułkownika Władysława, na Piłsudskiego i na Dojazdowej.
Odpalił?
Koniec.
Kurde, trzeba będzie robić przerwy w odpalaniu, bo łapy tak marzną, że no to jest hit po prostu, nie?
No.
Co? Może jednego killerka.
Spoko, spoko.
Kurde.
Za godzinę autobus, nie?
Ja myślałem, kurde, mogłem wziąć więcej rzeczy, bo myślałem, że tak więcej ludzi tu będzie chodziło.
Żebyśmy iść do Auchanu.
No to zaraz pójdziemy.
Chyba nie odpalamy jeszcze chyba, nie? Czy odpalamy?
Wiesz co, ja bym odpalił jeszcze.
Zanim się Piotrek będzie zwijał, to byśmy odpalili z...
Kurde, dobry ten killer.
Ale wiemy czy...
Nie no, wiesz co, ja bym odpalił najpierw efektową jedną, naturalnie na niebie.
A.
A.
No tak, no tak. A Fireballa to. Chłopaki idą jeszcze po jakieś rakietki na finał strzelania. I będziemy odpalać. Już się zgadaliśmy na jutrzejszego Sylwestra co i jak, więc spoko. Kurde, ale to ładnie wygląda. Jak jest śnieg. Jak są ozdoby jeszcze świąteczne, no uwielbiam ten klimat grudnia. Tylko po prostu tak piździ. Ja nie wiem, jakie rękawiczki sobie ogarnąć na jutro, żeby jakkolwiek przeżyć tego Sylwestra, żeby coś nagrywać i mi ręka nie zamarzła. Bo tragedia wam powiem, tragedia. Także raz dzisiaj lecę fireballe i, i spoko. Fireball efektowy. Zobaczymy, jestem ciekaw tych rakiet. Jak... Aha, klasyczek.
Tak.
Czy to zapalniczka Pyro Wolf? <laughs> Bardzo porządna. Byle mi auto kijek nie spadł. <laughs> O, ty, ale efekt się do samej ziemi się jeszcze tak długo utrzymuje.
Tak.
Ale myślałem, że głośniejsza będzie jak na ten, ale fajna.
Też myślałem.
Chociaż kaptur mam na głowie.
Ale wydaje mi się, że śnieg też tłumi.
No jednak śnieg mocno tłumi dźwięki. Zobaczymy, jak będzie z fireballem efektowym. Czy będzie jutro się opłacało je odpalać w powietrze, czy raczej lepiej będzie walić nimi po prostu gdzieś nisko. Także leci fireball hukowy. Ale walnie. Aż kaptur ściągnę, może nie umrę z zimna. No nie, to jest zawsze głośne.
O.
<laughs> To jest, co by nie było, to ma walnięcie. Jeszcze taka piękna chmurka na tle księżyca sobie leci z niego.